Cześć! Na budowie Centrum Rehabilitacji Fundacji Chomik Ku Dobremu właśnie wylewana jest płyta betonowa na strop nad pierwszym piętrem. Ostatnia już płyta betonowa. Kilka ujęć zobaczycie za chwilę, a tymczasem zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części naszego dziennika budowy, w której zobaczycie, co działo się u nas przez cały wrzesień. Początek września rozpieszcza nas pogodą, a na budowie się dzieje. Zobaczcie. Kontynuujemy obsypywanie fundamentów i kondygnacji podziemnej. A na piętrze rośnie nam już rusztowanie i szalunek pod płytę. Ostatnią już. Na budowie naszego Centrum Rehabilitacji nowe sprzęty, jak widzicie. Obsypywanie fundamentów postępuje. To żmudna praca i może mało spektakularna, ale bardzo ważna. No bo dzięki temu już oficjalnie pewien etap się zamyka. A już całość wygląda dużo, dużo lepiej. A tutaj się dalej pniemy w górę. No, tu jeszcze czeka nas sporo pracy z obsypywaniem fundamentów. A potem kopiemy wjazd do garażu. Jak widzicie, jesteśmy już wysoko. Powstaje zbrojenie pod trzecią już płytę betonową na naszym centrum rehabilitacji. Trzecią i ostatnią. Potem tylko trochę ścian, no i dach. Właśnie słyszycie ostatnie przygotowania zbrojenia pod wylanie ostatniej już płyty betonowej nad pierwszym piętrem. Także jutro przyjeżdża ekipa z betonem. No i pewien ważny etap się zakończy. Filmujemy betonowanie, filmujemy filmujących betonowanie.